Witam was serdecznie, kolejny materiał z Gwincika. Dzisiaj mam wyzwanko od Polaka i gramy tutaj naprawdę czymś nietypowym, bo gramy samymi neutralnymi kartami. Eee, teraz tak, mamy Yennefer, iluzjonistka, która tutaj mamy no sporo tego tworzenia by nie było. Mamy tak, przewodnika karawany, mamy to pod to przykładowo również kondotiera, który stworzy nam albo kondotiera piechura, albo właśnie przewodnika karawany. Są jedyne dwie, dwie karty, które to możemy sobie stworzyć. Dodatkowo mamy tutaj też Guntera Odima z y, ognikami, no bo gdybyśmy tutaj no, ewentualnie zaczęli coś Gunterem, to zawsze potem po to wchodzą ogniki. Yy, I też mamy ewentualnie Phil Petriego, tak? Mamy wtedy trochę większą jakby opcję na te zagrania, no bo też może trafić na jakieś elfy pod Angusa, pod Vanadaina, gdzie może tam będzie też Fatum na właśnie któryś z tych dwóch jednostek, yy, dzięki czemu wtedy też fajnie by to mogło sobie wchodzić i oddawać. Gramy tu też kulawego Gerwina, o dziwo, ponownie, z kręgiem przywołań, tylko teraz tak, no to jest fajne ewentualnie w R jeden, teraz ja tak sobie myślę, no bo no nie oszukujmy się, w kolejnych rundach nie chcemy tych brązów za bardzo na ręce, mm, dlatego no w późniejszych rundach wolelibyśmy właśnie Yenneferkę z klątwą Umy przykładowo, z Aguarą, wszystkie te karty wchodzą za całkiem fajne punkty, tylko oczywiście Aguara tworzy nam kartę specjalną, więc tutaj no niekoniecznie to jest fajne połączenie oczywiście z Yenneferką, ale Uma jak najbardziej już jest. Eee, no i oczywiście tego kulowego właśnie z kręgiem przywołań chcemy grać. Mamy też opcję zagrania podwójnego sklepa, no mamy sklepa oraz y, Alice Henson, którą możemy tego sklepa sobie wtasować. No i akurat to niekiedy fajnie sobie wchodzi i oddaje. Mamy też gładyszkę w połączeniu z naszym liderem, to też fajny punkt oczywiście zawsze będzie wykręcało. I też mamy troszkę jakby większą pewność przy doborach, no nie jakąś mega dużą, ale jakąś zawsze mamy. Mam też tajemniczą skrzynkę z łamigłówką, dawno tej karty nie widziałem w Gwincie, postanowiłem, że sobie ją odświeżymy. No i tutaj fajnie byłoby tę trzynaście punktów dostać. Dlaczego? No bo gramy jakieś swarmy, elfów, fanatyków, yy, nie wiem, może jakieś trutnie i tak dalej. No to jak mamy już kulowego Gerwina na naszym stole, no to później jak zagramy sobie właśnie yy, naszą tutaj, naszego ewentualnie sklepa również, albo tutaj naszego, naszą istotę z pudełka, obydwie te karty będą miały werbunek zero. Więc tyle samo co właśnie elfi czatownik, tyle samo co truteń, więc wtedy fajne punkty jesteśmy tu w stanie sobie zrobić ewentualnie na jakichś swarmach. No też Cypriana Willema, który przydaje się na jakieś Madoki, na jakieś Feniksa ewentualnie i tak dalej. Kagen z Vigo też przydaje się na Madoka albo właśnie też na Feniksa, więc no spoko, postanowiłem, że tutaj te karty sobie y, zmieszczę jakoś w tym deku. No i całkiem jakieś to fajne punkty wy-, potrafi wykręcić, no jakieś mega duże. No nie oszukujmy się, wygrać coś tym deckiem może być naprawdę dość ciężko. I tutaj jak zobaczycie na tym odcinku, no, no jest ciężko coś tym deckiem wygrać, ale nie mówię, że, że wszystko musimy oczywiście takim deckiem przegrywać. Także cóż widzowie, oczywiście stawcie łapkę w górę, zostawcie suba na tym kanale, sprawdźcie linki w opisie, zapraszam do dołączenia do holu, do Ofiru, do pirackiej załogi, yy, a my widzimy się już w pierwszym pojedyneczku. Okej, mamy co? Areszt. No, zajebiście.
Wcale mi to nie odpowiada, bo Areszt to jest strasznie upierdliwy archetyp, no. Szkolila. Nie szkolila, jasna. No ale okej, no ale okej. Mamy tego sklepa. Ale go niestety na razie nie dobraliśmy. Mamy Alice ewentualnie. Mamy Kondotiera, mamy... No właśnie, mamy wszystko pod Yennefer tak naprawdę. A troszkę tutaj nam brakuje potencjału. Gerwin. No Gerwina na razie w ogóle bym raczej zostawił. Schowałbym... Albo dobra, schowam tego Gerwina. Liczę tutaj na to, że potem to dobierzemy, że tak powiem. Kondotier w Kondotiera może lecieć. Raczej mi się to bardziej opyla w tym momencie. Zostawię to, zostawię to i po prostu polecę z, zaraz z Yennefer. Ale to zaraz. I teraz pytanie, od czego tu chcę zacząć? Cholera. Za bardzo to nie mam za dobrej startówki, nie? Nie oszukujmy się. Więc zagram na Jolo ten Phil Petriego. I tyle, tak? Straciłem co prawda trzy punkty z jego wzmocnienia, ale no on ma tutaj odpalać mi Guntera i chyba będę musiał go odpalić w tym momencie.
Na kopyta ich!
Albo może też jeszcze niekoniecznie.
Tratować!
Może też jeszcze niekoniecznie. Dobra, no gramy Yennefer.
Zadarłeś z niewłaściwą czarodziejką.
Gramy Yennefer i wzmacniamy Yennefer. I dogramy teraz Kondotiera. I no dogramy, próbujemy w piechura, tak? Próbujemy go zagrać tutaj w piechura. Eee, jak to nie siądzie, to wtedy troszkę spepegowałem, bo mogę zagrać tutaj, żeby nie mieć żadnej karty w tym samym rzędzie. No ale i tak potem się zaspamował, bo to jednak chcę grać na daleki zasięg, żeby stworzyć sobie tak czy siak.
Coś na ząb?
Okej, ciekawe, ciekawe. Dobra, no gramy ciebie i gramy w Kondotiera.
Kłóci! Po mordach kłóć!
No i spoko. No i całkiem, całkiem spoko. Pytanie, czy ma tu jakiegoś Leo teraz z tą Yennefer? Ty, w ogóle taki sam rewers, nie? Na kartach. Dopiero teraz się zjarnąłem, tak by the way.
Arszenik czy tojad?
Okej, to fajnie, że to, na to zmarnowałeś trucizny, bo tu jakikolwiek removal to wystarczy, żeby to teraz w tym momencie usuwać. Dobra, zagram to to na razie.
Za takim mundurem panny idą sznury.
Zagram sobie na razie tego Kondotiera Piechura w drugim egzemplarzu, bo no chcę, żeby ta karta mi też robiła już punkty, tak? Żeby po prostu też ta karta wzmacniała. Więc mogę raczej sobie na to tutaj pozwolić. A dopiero teraz dograłbym. Okej, blokniesz. Okej.
Wyrzuć coś z wietrzymi.
Troszkę sadgę, bo tutaj będę pingował i tak i tak w tą kartę, no ale okej.
Prowadzą nas gwiazdy.
No ale okej. Niech tak będzie, niech tak będzie. Lidera, no czekam z liderem na dostanie gładyszki później. Dobra, dobra.
Okej, no Guntera oszczędziliśmy, co prawda, ale jednak liczyłem tutaj na... Znaczy teraz liczę na błędne ogniki, tak? No muszę dostać og- ogniki, żeby w ogóle ten Gunter coś tam jako tako mi zrobił. No i dobra, mamy ogniki, mamy też krąg przywołań. Jest to całkiem sympatyczne, to bym wyautował. Dobra, w takim razie chyba chcę to grać dalej. Raczej chciałbym to grać w takim razie dalej. Zaczniemy od Maxi.
Możesz uciekać, możesz się ukrywać, ale i tak cię złapię.
Gładyszkę dostaniemy. Gładyszkę dostaniemy. Eee, karty są w miarę ok. W miarę ok są te karty. No lepiej nie będzie, tak? No, nie oszukujmy się, widzowie, no lepiej nie będzie. Pytanie tylko, czy potem tego sklepa dostaniemy drugi, drugi raz. No, mam nadzieję, że tak, no. Mam nadzieję, że tak. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. W tym momencie chciałbym grać tego sklepa raczej, wydaje mi się, i szukać tutaj... Yy, szukać, szukać tutaj wytrzymałości. Potencjalnie mógłbym tak to zagrać. Bo nie wiem, czy teraz to chcę grać dalej faktycznie, czy jednak może chcę to pasować. Okej. Wiecie co? W sumie to pasne, wiecie? W sumie jednak to pasne, bo... Okej, no mogę też zagrać sobie sklepa wytrzymałość i tak dalej, ale mogę też równie dobrze później zagrać go w jakieś obrażenia, nie? A zagrałem teraz w tym momencie już tą Maxi, mam siedem kart, więc no inaczej potencjalnie jest szansa, że się ee, wywalę z najlepszych kart w tym momencie, a potem kolejną rundę będę przegrywał. Tak jest! Pierwszy meczyk mamy wygrany. Troszkę sadgę, bo szybko poszło, szybko poszło, no Major Moses, no nie wyrobił, no nie wyrobił. Wesoły krwiopijca, no nie wiem, czy taki wesoły, jak zaczął nasz potężny deck R N G, że tak powiem. Aczkolwiek tego R N G tutaj jeszcze za bardzo może nie było widać, ale okej, widzimy się w takim razie w drugim pojedyneczku.
Czołem.
Francisco. mister Francisco. Mm, ogniki zostawiał na Vanadaina albo na Angusa. Koniecznie. Problem jest mały. Ja pitole ci. Chociaż raz tej gładyszki nie mogę zaś w R jeden. No okej, mistrzyni.
Igraszką dla mnie miecze i sztylety.
No, rozstawiam kondotiera, ale dobra, zacznę od chłopskiej milicji. Dobra, niech będzie chłopska milicja jednak wcześniej.
Bo świniami poszczuję!
Niech będzie chłopska milicja, teraz zagramy sobie kondotiera i gramy w kondotiera, no. Też chciałbym tutaj w ogóle użyć yy, skrzynki, tylko pytanie, w co jej użyć? Pytanie tylko, w co jej użyć, nie?
Ups, ale ze mnie dziapa.
Pytanie tylko, w co ja mam użyć tą karcioszkę? No, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy, tak?
Idą sznury.
Pożyjemy, zobaczymy. No i co, będzie pingował dalej po chłopskiej milicji? O, fortel. No to co, liczenie artefaktu lecimy? Ze sklepa?
Ostrożnie.
Zagrałem to też beznadziejnie, no ale okej, to już mniejsza o to. Mniejsza o to, to to po prostu poleci w kondotiera, ale na razie chyba niszczę ten fortel potencjalnie. Próbuję zniszczyć jego syna. Jest, trafiłem, chociaż tyle. Chociaż tyle się udało osiągnąć w tym momencie. No i gramy Alice, bo może grać tu jakąś wiewiórę oponent, więc no zagramy sobie teraz. Napad, okej. Mister Napadzik zagrany.
Trzeba ci wiedzieć, że szkoliła mnie sama Clara Larissa de Winter.
Mister Napadzik zagrany. No i gramy jeszcze sobie tajemnicę, znaczy tajemniczą skrzynię z łamigłóweczką. Pytanie, czy on tu będzie grał Angusa teraz. No bo i tak, i tak jedno z tych kart raz sobie naciśnie. Ale okej.
Zbrodniarz wojenny. Tak teraz o mnie mówią.
Dobra, niech będzie tak. Niech będzie to tak zagrane. Tylko proszę, nie, nie troluj mnie. Zamień mi tą kartę, proszę cię. Bo to fajne punkty potem robiłoby z Gerwinem, nie? Nie oszukujmy się. Z Gerwinem robiłoby to fajne punkty, ale no kurde. I tak, i tak jest Sadge. Kliknął. Pytanie tylko, czy kliknął piątkę jakąś. Potencjalnie oczywiście mógł to zrobić, nie? Pytanie, czy zagra to z Vanadaina. Jak zagra Vanadaina, to to pasuje.
Zebrać jej.
Saper to jest to oczyszcza. Niedobrze, bardzo niedobrze. Bardzo niedobrze. No to lec z pasem. I trzynaście punktów jeszcze ma oponent. Nie zamienił się ten kondotier. Jakąś piątkę gościu naznaczył sobie w takim razie.
Dobre miejsce na zasadzkę.
Zszedł dwie karty niżej, ale i tak robi tu punktów od cholery. I tak, i tak to potem zrobi punktów od cholery, nie? Nie gadaj, że jeszcze raz to w ogóle kliknie.
Jestem taki zmęczony.
Kliknie to jeszcze raz? Pierdolisz. Kliknął jeszcze raz. Czwórka, piątka, ósemka?
Uderzamy tam, gdzie boli.
Siódemka albo ósemka, jeśli chodzi o, o czatowników, nie? No to nawet takim liderem robi dwadzieścia cztery punkty i istotę z pudełka oddał. Okej. Ma to sens, no. Nawet ogniki teraz kurwa w to nie wchodzą. Jo cię chwyca. Jo cię chwyca. Sadgę. Sadgę, sadgę. Maxi bym oddał. Oddałbym Maxi. Definitywnie, ostatecznie.
Nie zwykłam dawać nikomu drugiej szansy.
No w sumie, co co, dobieram te trzy karty. Wydupiam te dwie, dostaję te dwie. Później co, dobieramy to, to. No, zakończę ten wybór. No, wygląda tak już najgorzej na świecie. Mogę sobie zagrać jeszcze ewentualnie krąg przywołań teraz, żeby mi się to wszystko naliczało, ale okej, zostawię to na później. Ogniki wyrzucę, wyrzucę teleportację. I zostawię wtedy to przewodnika karawany. Coś takiego to musimy zrobić. I okej, no zaczniemy sobie od kręgu przywołań, mimo że ta karta na razie żadnych punktów mi nie będzie dawać, to i tak, tak, tak zaczniemy. Gramy tutaj oczywiście pana Gerwina kulawego. No i teraz polecielibyśmy z Yennefer. Na razie z Yennefer, koniecznie. Super. Super, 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 super. Niego się tu kurde kontrujesz. Nie, spoko, mogę zagrać to.
Wara od naszych towarów!
Okej. Tak miało być. Tak miało być. Ale te pułapki będą strasznie pierdliwe.
Czas umierać, Tuan!
Okej, fajnie. Siódemka jednak, okej, okej, okej.
Zadarłeś z niewłaściwą czarodziejką!
Zostawię to tak jak jest, bo wcześniej gramy Gładyszkę i dopiero później zagramy lidera jeszcze. Cwaniak, okej. Mądre zagranie.
Pan wybaczy, z pewnością ta słynna elfia niezdarność.
Spoko. Gramy sobie Gładyszkę.
Mały kogucik na płocie przysiadł.
Mm, dramat. Trochę dramat. Nie, ogniki zostawię. Wyrzucę w takim razie Pelara i wyrzucę Kondotiera. Dogramy sobie lidera.
Jeśli chcesz pokoju, szykuj się na wojnę.
Może być, może być. No to jednak wyrzucę to, to i Cypriana chyba, bo ogniki chyba zrobią więcej niż Cyprian w tym momencie. No chyba... albo jednak nie. Dobra, jednak nie, zrobimy coś takiego. Niech będzie jednak tak, no bo Cyprian to jest jakaś jednostka, jakby nie patrzeć. To ten Gerwin teraz troszkę może być słaby jednak, nie? Gerwin może być troszkę słabiawy. No ale okej. Pożyjemy, zobaczymy. Co tu nam z tego wyjdzie ciekawego. Dobra, zagramy tego Cypriana. Albo chyba, że zagramy Aguarę. Gdzie co, dajcie Aguarę. Ta, daj mi Aguarę. Ty masz odliczenia, dwie tury, no to oczywiście, że gramy to. To oczywiście, że zagramy sobie to, bo tu mam dwie karty specjalne, które chciałbym jeszcze sobie zagrać, więc spoko. Więc całkiem, całkiem spoko. Okej, Filtr Petriego na razie rozstawiam.
Nikt nie obraża kulawego Gerwina!
No i to nie była karta, o którą mi chodziło. Spoko, bo teraz tak, sklep to też będzie karta, która będzie wchodzić jakoś tam tych czatowników jego poniekąd. Dajmy na to. Ale to co, tutaj będzie grał zaraz tego, właśnie, Rodaina i Eldaina.
Za wolność płaci się krwią!
I postęp Iorwetha będzie też grany. Zablokuje mi tą. Yenneferkę mi zablokuje najprawdopodobniej oponent w tym momencie, albo Gerwina.
Iorweth nas poprowadzi.
Szkoda, że tego Gerwina zablokował. Wielka, wielka szkoda, że go zablokował, ale okej.
Co za matą.
Wielka, wielka szkoda.
Lubisz niespodzianki?
To co, tam pewnie będzie jeszcze grana wężowa pułapka, tak jak myślę. I może jeszcze być grany to, więc no to ma mniej prowizji, nie? Więc gramy to. O kurwa. Super, nie? Super kartę dostaję.
Było najsensowniejsze w tym momencie, no bo i tak traciłem gładyszkę, ale chociaż tutaj zyskałem te cztery punkty więcej, nie? Więc jako tako to wchodziło.
O, poszło lepiej niż myślałem.
Okej, blokniesz mi teraz pewnie Yenneferkę. W tym momencie pewnie blokniesz Yennefer.
Ludziom nie można ufać.
Spodziewałem się takiego zagrania. Tu będzie postęp Iorwetha, ale on go chyba już nie zdąży kliknąć, chyba że go aktywuje własnoręcznie.
Przeklęci rasiści!
I Eldine tam będzie, prawda?
Jeśli mam umrzeć, umrę z mieczem w ręku!
Isengrim. Aha.
Nie okazujcie litości!
A kurwa, ale punktów zrobił, ja pierdykam. Punktów zrobił od cholery, nie?
Czas umierać, Tuan!
Punktów od cholery sobie gościu zrobił tutaj, nie ma co.
Ja nigdy nie oszukuję.
No i to nie zrobi tyle punktów. To mi tyle punktów nie jest w stanie zrobić. Hmm. Losową kartę? Ogniki ja bym zagrał? Ale to i tak nie robi tyle punktów. Cztery punkty, widzowie, cztery punkty. No nie jest dosadkę.
Okej.
I gramy sobie meczyku na przecherkę. Spoko. Może być ciekawie, no tyle wam powiem. Może być jak najbardziej ciekawie tej widzowie. Ale no dobra. Teraz tak, co tu w ogóle mamy na ręce? Gładyszka się pojawiła. Fajnie, fajnie, że jest gładyszka. Mm, myślę, że co? Pelara out. Eee, wiewióra, czy wiewióra to się przyda? No nie wiem w sumie. No dobra, na razie teleportację. Gerwin może być, ewentualnie zagramy go z ręki, a nie z kręgu przywołań. No też jest to jakaś opcja, a w tej R jeden Gerwin jakieś punkty by robił, a późniejszy może niekoniecznie. Ej, Maxi też, dobra. Niech będzie Maxi też out, bo Maxi przydaje się później bardziej pod dobory, jeśli chodzi o... Yy, o, o, o... Mm, drugiego szupa. I tutaj damy Veila od razu, że tego oponent nie miał za łatwo jak sobie pousuwać. A tak to zawsze robimy tutaj fajne punkty nawet na tych kondotierach, nie? To zawsze jakiś tam silnik. Tylko teraz musimy pamiętać o tym, że wszystkie karty gramy na dół, nie? Że już nic rzucamy tutaj na przód. No jedynie co, no to tutaj może zaspamować nam ten przód jakąś karcioszką. Okej, co wygna?
Uwaga! Będę przemawiał.
Oczywiście, nie? Oczywiście. Za pierwszym podejściem Yennefer. No lepiej nie mógł. Dobra, to oczywiście gramy na dół, tak jak mówiłem, no nie możemy tu grać nic naprzód. I to weźmiemy wiewiórkę, no bo to jest najsensowniejsza opcja, ewentualnie jeszcze ogniki, ale mamy Guntera, nie? Na łapie, więc te ogniki się mogą przydawać, tym bardziej, że nie mamy filtru Petriego pod Guntera. Więc wiewiórka jest troszkę lepszą opcją imo, ale zobaczymy, zobaczymy, jak tutaj to wszystko wyjdzie. Gładyszkę, nie wiem, czy tę gładyszkę w R jeden chcę poświęcać, wydaje mi się, że raczej nie.
To jest nasza szansa.
Okej, to mnie nie boli, bo i tak już mamy Yennefer, więc no cała synergia, że tak powiem, poszła się dupić, za przeproszeniem. No i teraz nie wiem, albo gramy tego kulawego, możemy zagrać ewentualnie słupa pod wytrzymałość, tylko nie wiem, czy troszkę to nie będzie za wcześnie, ale zagrajmy to. I mamy? Mamy wytrzymałość, dobra. Skill, widzowie, skill. Mamy to. Teraz pytanie, czy ma jakikolwiek removal na sklepa? Nie wiem, przykładowo Vilgefortz, wiewiórka, wygna mi sklepa. No, chyba się spodziewał, że to mogę grać jakąś Alisę. No ta Alisa już mi jest totalnie niepotrzebna. Chyba że zagramy Umę i potem Alisa w Umę jeszcze może polecieć. No i tak zrobimy. Gramy tą Umę. Do Adrych chyba najlepiej, nie? Zdecydowanie do Adrych tutaj najlepsza opcja.
Keir Herzer eb Anlid.
No i spoko. I tak swoją drogą to dopiero teraz się zjarnąłem, że nie przemieniła mi się wiewiórka w trzynaście punktów, co nie? Dopiero teraz to zauważyłem. Czyli oponent zaznaczył coś na piątce, jeśli chodzi o werbunek najprawdopodobniej. Okej, spoko. No dobra, jeśli boostujemy to dalej, no to jakiś Vilgefortz albo Ivar w ogóle może też jakiś być dziwny. O, Maxi się pojawiła. No to Maxi chowam albo wiewiórę. Dobra, wiewióra out, gramy to Maxi. Niech będzie.
Złamałeś mi serce, więc ja porachuję ci kości.
Dorzucimy to sześć punktów, zawsze to jest więcej niż, niż wiewióra, nie? No i tutaj już kręgu przywołań nie będę grał. To już potem będzie krótka raczej runda. Mm, R dwa albo R trzy. Więc no, mamy Gerwina na ręce, zagramy go po prostu z łapy i tyle, nie? Cyrilla.
Stoisz przed cesarzową Nilfgaardu.
Okej, spoko. I to jest pas raczej, widzowie, wydaje mi się, bo tu nie mam już co grać. No definitywnie pas. Definitywnie pasik. On tu musi zrobić dużą ilość punktów, nie oszukujmy się. W jednej karcie raczej nie zrobi, tym bardziej to jest tylko Racowia.
Podbiliśmy Gesso, to i Nordlingów pobijemy.
Okej, raz uderzył w Maxi, to też jeszcze nie robi, to dwa punkty tylko robi. No i istotę z pudełka dogra, więc te ogniki teraz fajnie by wchodziły. No i teraz już to nie zrobił jeszcze. Jeszcze Kelvate, ty, trzy karty niżej w ogóle oponent zszedł.
Wybaczę ci.
No niezły oponent, nie? Niezły, niezły oponent.
Elegancko. No tą Ciri rzucił turę za późno. Gdyby rzucił ją tak naprawdę dwie tury wcześniej, czyli wcześniej rzucał Buchurt, później dorzuca Ciri, yy, no to tutaj gościu by to przebijał. W sensie wtedy jedną kartę, albo nawet dwie karty mniej musiałby oddawać. Ale no, dla nas wyszło całkiem fajnie. Teleportację zostawię, bo bot kondotiera i Alisa wtasowuje, no zostawiam rękę. Zostawiam rękę, to jest fajna ręka nawet. Bo będę miał ewentualnie dwóch kondotierów, tylko tutaj zagram sobie tych...
Będę twoimi oczami, panie.
Mm, znaczy nie kondotierów, tylko przewodników karawany. O, o tę kartę mi chodziło oczywiście. Przewodnika karawany. Fajna kantarella ogólnie.
Chciał tej ziemi, no to sobie ją wziąłem.
Tak by the way, zajebista kantarella. Fajna, podoba mi się, widzowie. No ale to oczywiście na razie zaczniemy sobie od pana Gerwina, no bo chcemy coś z niego tutaj podziałać. Coup de grace. Ciekawe co teraz mi wyciągnie. Dawaj krąg przywołań.
Zobacz.
<laughs> Epidemia. Holy shit. No zajebista kantarella. Nie ma co. Kantarella oddała oponentowi.
Byle nie pomylić drogi.
Tak zwany po prostu widzowie czysty skill, co nie? No i teraz teleportacja wchodzi mi tutaj w tą jedyneczkę, dzięki czemu stworzę sobie... Okej, no nie. Jednak oponent spasował, ale dogram jeszcze Alisę pod tą umem, być może potem ją dostanę.
Śmierć byłaby dla was łaską, a na łaskę to wy nie zasługujecie.
Mamy Gładyszka na ręce, mamy lidera. Są szanse, że dostaniemy tutaj tą umę, a i tak mamy kartę, dwie karty do przodu, więc spokojnie może to zagrać tam Alisę, wydaje mi się. A raczej na spokojnie możemy tutaj dograć. O, Cyprian jest spoko, no teleportację bym raczej chciał wymieniać. Phil Petriego jest spoko, więc ogniki też mogę wymienić. No i teleportację czy zarodniki? No, teleportację, zarodniki bardziej się przydadzą. Okej, no wiewiórkę raczej z gładyszki później wyrzucimy. I zaczniemy gładyszką i zaczniemy też liderem.
Nie stój jak ten kołek, tylko chodź, zatańczymy.
E, teleportacja chłopska out. Dogrywam, tak jak mówię, lidera. I teraz co, dostajemy umę?
Moi ludzie wiedzą, co to poświęcenie.
No nie. No nie, umy nie dostaniemy. No szkoda. A i tak krąg przywołań out, Pelar i wydaje mi się, że... Chociaż Pelara bym zostawił, może to jakieś oczyszczenie. Kto wie, może to będzie grany jakiś obrońca dziwny ze Stefanem później. Nie wiadomo, może jakiś obrońca to będzie przeciwnika grany. Niekoniecznie to się jakby się go spodziewam, ale no, tak jak mówię, może być grany. Okej, no to Wartoriusa najprawdopodobniej...
Czymże jest prawda, jeśli nie iluzja?
Tak, leci Cyprian.
Leto nas poprowadzi.
Leci tutaj Cyprian bez zastanowienia, bo potem to może odlecieć punktowo i ten Cyprian będzie już tragiczny. A tak zawsze jeden silnik będzie miał oponent mniej w tym momencie, co nie? No i jest po prostu, widzowie, spoko. Drugi zabójca w ogóle, okej.
Czas ubrudzić ręce.
No, fajnie, fajnie. Ty, w ogóle tutaj pachnie mi, widzowie, Kolgrimem, nie? Dziwny lider pod Kolgrima, ale to może być Kolgrim faktycznie grany. Z Milem. No bo inaczej po co tutaj grałby ten Mil? No musi tu grać Kolgrima. No okej. Bardzo dobrze zostawiłem w ogóle tutaj tego yy, Pelara w takim bądź razie. Teraz sobie go zagramy, oczyścimy obrońcę.
A czegoż potrzeba dla duszy, aby uniknąć katuszy?
Filtr mamy ustawiony idealnie pod Guntera. No z Przechery też pewnie zagra Guntera, no bo nic innego nie robił punktów. Chyba że zagra go w tym momencie i wydropi jakimś cudem Aguarę. Ale zobaczymy. Okej, spoko.
Mylisz niebo z gwiazdami odbitymi nocą na powierzchni stawu.
I zagrał. I co, Aguara czy Gunter? Aguara czy Gunter? Co tu oponencik zagra? Jak zagra Guntera, to ja rzucam od razu Kaganiec Vigo w tego Guntera, żeby tutaj nic mi oponent nie pousuwał, nie? Tak to wtedy bym widział. A jest Gunter. Okej, fajnie, to jest lepsza opcja dla nas niż na pewno Aguara. To jest sześć punktów, które oponent nam daje, a i tak przejąłbym ewentualnie Vilgefortza, który miał pięć, więc zdecydowanie lepsza opcja. No i teraz musi już grać Kolgrima i pewnie tam ma jeszcze Vilgefortza, znaczy nie Vilgefortza, tylko C G nam Coleto.
Powołując się na stare temerskie prawo, żądam poddania mnie
No i tu dogrywamy sobie Guntera z filtrem, no i mamy to. To jest winek, widzowie. Winek tutaj mamy na pewno. I co, oponent dogrywa kartę, poddaje, pasuje. No nie ma czym tego zrobić, już teraz nie oszukujmy się. Pasik. No i my też pasujemy. Nie będę tej Aguary dogrywał. Nie, nie ciekawi mnie już, co z niej poleci, bo jak widzieliście w tych dzisiejszych meczykach, leci z niej po prostu istny, istny syf, że tak to ujmę, co nie? No ale okej. Ważne, że ten meczyk jak najbardziej mamy tutaj wygrany. Także cóż, no w każdym bądź razie Polak, mam nadzieję, że ten deczek Ci się spodobał. Wam widzowie, mam nadzieję, że odcineczek również wam się podobał. No taka typowa clownfiesta, granie tylko i wyłącznie kartami neutralnymi. Że cóż widzowie, zostawcie lajka, zostawcie suba na tym kanale, sprawdźcie linki w opisie, zapraszam do dołączenia do Ofiru, do holu, do pirackiej załogi. E, zostawcie jakiś komentarz do zasięgów, a widzimy się w kolejnych materiałach i na streamach, także see ya i do następnego.